Dzień dobry, witamy Państwa tutaj przed Biurem Informacji Turystycznej Włocławskiej. Łukasz Pszczółkowski, Biuro Sportu i Turystyki.
Agata Zjawińska, Informacja Turystyczna Włocławek.
Miło nam, że Państwo jesteście. Chcielibyśmy zaprosić Was do tych sportowych eventów, do tych sportowych wydarzeń, które dzieją się i dziać będą się we Włocławku w dniach najbliższych. Ja chciałbym zacząć od akcji Kręć Kilometry. Zapraszamy włocławian, żeby wchodzili, odwiedzali stronę internetową kręćkilometry.pl. Tam można się zapisywać wszyscy ci, którzy lubią jeździć na rowerach, którzy jeżdżą na rowerach, robią więcej bądź mniej kilometrów, ale tak naprawdę każdy kilometr się liczy. Mogą zapisać się na tej stronie do udziału w tej akcji. Rejestrują się, korzystając z aplikacji takich jak Endomondo chociażby, mogą później nabijać te kilometry dla Włocławka. Uczestniczymy w takiej rywalizacji z ponad 600 innymi miastami. Mamy nadzieję, że z pozytywnym efektem. Ten efekt jest już dobry, bo jesteśmy w tej chwili na 16. miejscu jako Włocławek, czyli całkiem nieźle, ale przecież chcielibyśmy być jeszcze wyżej i nic nie stoi na przeszkodzie chociażby ku temu, żeby przeskoczyć Bydgoszcz, która raptem o kilka tysięcy więcej tych kilometrów przejechanych. Naprawdę możemy dużo wspólnie, wspólnymi siłami możemy jeszcze wiele tych kilometrów nakręcić i zapewnić Włocławkowi chociażby eventy technologiczne, bo za 5 pierwszych miejsc zwycięzcy, można powiedzieć, tej akcji otrzymają w tych miastach, odbędą się eventy technologiczne, na pewno bardzo atrakcyjne dla mieszkańców, dla dzieci i dla młodzieży, dlatego bardzo mocno zachęcamy. Ja przypomnę, że to jest już 6. edycja tej akcji i w ramach tej akcji Włocławek w poprzednich latach również wypadał świetnie. Między innymi dzięki temu mamy stojaki rowerowe na ulicy 3 Maja, kilka innych ciekawych wydarzeń we Włocławku, więc gorąco, gorąco zachęcamy. Kręćkilometry.pl, wchodźcie na tą stronę, rejestrujcie się i kręćcie te kilometry dla Włocławka. A o okazji pierwszej do kręcenia takiego, powiedzmy, poważnego tych kilometrów, to pewnie opowie pani Agata.
Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. W najbliższą sobotę, czyli 17 czerwca, wybieramy się na wycieczkę rowerową na Święto Żuru do Brześcia Kujawskiego. Trasa liczy około 32 km. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy do zapisywania się w Biurze Informacji Turystycznej przy ulicy Warszawskiej 11/13. Przedłużyliśmy okres zapisywania się do piątku, do godziny 12. Opłata wpisowa to 10 zł. Studenci i dzieci do 18 roku życia oraz emeryci i renciści mają zniżkę. 5 zł płacą. Jako organizator Informacja Turystyczna działająca w strukturach Ośrodka Sportu i Rekreacji zapewniamy znaczek pamiątkowy.
Poczęstunek oraz ubezpieczenie. Także wystarczy tylko sprawne rowerki i dobry humor. Nie ma ograniczeń wiekowych, także wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy. Natomiast z takich jeszcze innych akcji sportowych zachęcamy poprzez taki weekend czerwcowy, który się zbliża, na rejsy na przystani przy ulicy Płockiej. Rejsy będą od czwartku, czwartek, piątek, sobota i niedziela od godziny 10 do godziny 16. Około 20-25 minut będą trwały takie rejsy. Rejsy są bezpłatne, także jak najbardziej, jeżeli tylko pogoda dopisze, to zachęcamy wszystkich mieszkańców i gości przyjeżdżających do naszego miasta, aby z takich rejsów skorzystali. Powoli przygotowujemy się też do sezonu turystycznego. Taką inauguracją spacerków po mieście. To jest taka coroczna akcja informacji turystycznej, spacerki z przewodnikiem, co sobotnie spotkanie przybliżające historię miasta, najciekawsze atrakcje turystyczne oraz te takie nieodkryte zakątki miasta. W najbliższy 24 czerwca o godzinie 10 zbiórka przy informacji turystycznej. Udział w spacerkach również jest bezpłatny.
Jeśli nie rower, jeśli nie spacery, jeśli nie woda, to jeszcze przypomnę też o biegu Po pierwsze zdrowie, bulwary, również sobota. Zachęcamy, szczytny cel, zbieramy deklaracje dawców szpiku, zbieramy pieniążki na leczenie naszej koleżanki. Zachęcamy serdecznie również do udziału w tym biegu.